Co się kurczę dzieje? Kobieta w moim wieku robi sobie lifting twarzy.
Piłowanie brody na prosto, policzki ciągnięte.
A ludzie komentują, że wygląda pięknie. Piękna! U kogo robiła pani zabieg? Efekt cudny. Chociaż pojawiają się też mocno krytyczne komentarze jak te. Julia, byłaś naprawdę ładną dziewczyną. To, co zrobił ten lekarz, to po prostu masakra. Jeden z najbardziej lajkowanych komentarzy to: Julia, zamiast tego liftingu trzeba było iść na dobrą terapię i popracować nad poczuciem własnej wartości. Nawet lekarz medycyny estetycznej stwierdził, że lifting w tym wieku to nieporozumienie. Dlaczego ta procedura jest tak pożądana i według niektórych warta wszystkich pieniędzy?
Zrobiłam sobie deep lift na 40 urodziny.
Szczerze trochę boję się widoku, co ja zobaczę.
Lifting polega nie tylko na naciągnięciu skóry twarzy, ale w bardziej zaawansowanych metodach także na zmianie położenia tkanek podskórnych. W technice SMAS sięga się do warstwy mięśniowo-powięziowej i podszywa się ją wyżej. Z kolei w głębokim liftingu, czyli deep plane lifting, działa się na jeszcze głębszych warstwach twarzy, w tym mięśniach i więzadłach.
I w momencie, kiedy dostaniemy się do tych najgłębszych warstw, wtedy ten efekt będzie najbardziej trwały.
Na koniec usuwa się nadmiar skóry. Nie zliczę, ile razy zrobiło mi się słabo, kiedy czytałam o szczegółach tej operacji. Mimo wszystko decyduje się na nią ogromna liczba osób. W 2020 roku w Stanach Zjednoczonych przeprowadzono ponad 230 tysięcy takich operacji, a w zeszłym roku był to drugi najbardziej popularny zabieg chirurgiczny zaraz po korekcie nosa. Co dosyć niepokojące, wzrasta odsetek pacjentów w młodym wieku, to jest pomiędzy 35 a 55 rokiem życia, z 26% do już ponad 32%. I uwaga, w przedziale od 20 do 29 lat w 2023 roku zaobserwowano wzrost o aż 7% w porównaniu z rokiem poprzednim.
Myślę, że w ciągu ostatnich 5 lat coraz więcej osób decyduje się na lifting twarzy w coraz młodszym wieku.
Think over the last 5 years that people are getting facelifts done younger and younger. It's a concerning trend to me.
To dla mnie niepokojący trend, zwłaszcza gdy ktoś ma jeszcze przed sobą wiele lat pracy i aktywności, a przecież nigdy nie wiadomo, prawda?
You still have many years of work and productivity ahead of you, and you just don't know, are you going to be the rare case where there's a facial paralysis, a nerve type of damage?
Czy okażesz się tym rzadkim przypadkiem, u którego wystąpi porażenie twarzy, jakieś uszkodzenie nerwu albo poważna infekcja, która skończy się hospitalizacją?
Are you going to have a bad infection that lands you in the hospital?
Jednocześnie trafiam na artykuły takie jak ten. Polki obsesyjnie poprawiają urodę. Dużo częściej niż kobiety w zamożniejszych krajach. Jak mówi Sławomir Sobusiak, dyrektor firmy zaopatrującej w sprzęt gabinety medycyny estetycznej, w Europie to Polska jest liderem zmian. Bardziej niż inni interesujemy się sposobami na poprawianie urody. Swoją drogą podaje się, że pierwszy na świecie lifting był wykonany właśnie polskiej arystokratce. Kobieta w 1901 roku miała namówić niemieckiego lekarza, którym był Eugen von Hollander, na ryzykowny zabieg naciągnięcia skóry, żeby ją wygładzić i pozbyć się zmarszczek. Natomiast wiele osób zastanawia się, dlaczego zabieg wykonują sobie tak młode dziewczyny, które przecież nie mają jeszcze wiszącej skóry ani zmarszczek.
Widzisz to czoło?
Widzę to czoło, ale to czoło to są naklejki, tak?
Tak.
No, to nie jest moja skóra, halo.
A jak się czujesz?
Dobrze, cudownie.
Jednym z powodów są niestety wypełniacze, które przez lata były nam przedstawiane jako nieszkodliwe, zawsze łatwe do rozpuszczenia, a okazały się dosyć podstępne, a nawet rozpychające twarz od środka.
Wypełniacz spowodował rozszerzenie tkanek oraz skóry.
Wypełnianie, rozpuszczanie, wypełnianie, rozpuszczanie, kolejne zabiegi. To wszystko sprawiło, że utraciłam wyrazistość rysów.
Dziewczyna zaczęła stosować wypełniacze, mając 18 lat i potem przyjmowała je regularnie przez 15 lat.
Nie wyglądałam już jak ja, ponieważ moja twarz była wielokrotnie wypełniana i poprawiana. Oczywiście była wtedy w ciąży i to kilkukrotnie w krótkim czasie. A kiedy ma się wypełniacze i jest się w ciąży, wypełniacze przyciągają wodę. Dlatego moja twarz była ogromna.
Kobieta wykonała sobie pełny lifting twarzy, mając 34 lata.
W oczach niektórych ludzi to wyglądało na coś skrajnego, naprawdę bardzo skrajnego. I faktycznie tak było. Ostatecznie usunięto mi po 4 cm z każdej strony twarzy.
Zmęczenie wypełniaczami może skłaniać pacjentów do podjęcia decyzji o operacji wcześniej, niż jest to rzeczywiście potrzebne. Dzieje się tak, ponieważ rozpuszczanie wypełniaczy twarzy często prowadzi do jej wiotczenia, co może sprawiać, że ktoś pomyśli, chyba potrzebuję liftingu twarzy.
Dr Gary Linkow, chirurg plastyczny, zastanawia się, jak dziewczyna by wyglądała, gdyby nigdy nie wykonywała sobie żadnych zabiegów.
Czy odczuwałaby dzisiaj potrzebę operacji w wieku zaledwie 34 lat?
Inny wymieniany powód to ozempikowa twarz. Jeśli stracisz wagę zbyt szybko, a jednocześnie wystąpią u ciebie inne negatywne skutki przyjęcia Ozempiku lub Wegovy w celu odchudzania, twarz może się zapadać, a skóra zwiotczeje. Polecam sprawdzić mój materiał na ten temat. Chirurg plastyczny dr Patrick Byrne mówi: leki GLP-1 znacząco zmieniają dziedzinę chirurgii plastycznej twarzy. Często powodują problemy takie jak utrata objętości i zwiotczenie skóry.
To ja robiłam dużo i chyba więcej się już nie dało. Deep plane facelift to nie jest tylko na skórze, tylko tak samo te mięśnie pod spodem. Piłowanie brody na prosto, lip lift tak samo przy skrzydełkach, policzki ciągnięte, foxy eye, lifting szyi, lifting czoła.
Julia von Stein, bohaterka Królowych Życia i dziedziczka firmy z branży funeralnej, twierdzi, że miała problemy z bliznami po trądziku, z nierównymi ustami i jednoczesnym zamykaniu się powiek po wypadku. Sporo osób zwraca jednak uwagę, że wyglądała pięknie i nie musiała nic w sobie zmieniać.
Wiecie, że ja mam potężne blizny po masakrycznym trądziku. Widzę, że na pewno ta wada moich ust niestety dalej jest. To będziemy podciągać już po prostu kropelką.
Trafiłam na informację, że Julia również stosowała wypełniacze, które później rozpuszczała.
Jesteśmy już stare, tak jak ja, <laughs> to chcemy się na siłę odmładzać. I pomyślałam, że spróbuję zobaczyć siebie w takim mega naturalnym wydaniu, czyli bez żadnego ostrzykiwania. No wiadomo, że wolę być ostrzyknięta. Ja uwielbiam mieć tutaj zarysowaną tą linię żuchwy.
Są też sytuacje, gdzie ktoś po prostu nie jest w stanie zaakceptować swojego wyglądu i wciąż będzie starał się szukać sposobu na osiągnięcie perfekcji.
Make-up Małgosia Bryła, a moja nowa twarz profesor dr Adam Maciejewski. Zrobiłam sobie głęboki lifting twarzy.
Ja nie jestem w stanie akceptować siebie taką, jaką jestem. Jestem gotowa doprowadzić się do stanu, który jestem w stanie zaakceptować po prostu.
Niestety lifting, zwłaszcza w młodym wieku, ma swoje konsekwencje, o których chyba niektórzy nawet nie chcą słyszeć. Wolą pudrować rzeczywistość.
Kwas hialuronowy jest spoko, bo można go rozpuścić, zawsze. Ja mam dalej obrzęki, ta twarz dalej próbuje się wygoić.
Obrzęk może utrzymywać się przez wiele miesięcy, a czasami nawet lat.
Głównym omawianym ostatnio skutkiem ubocznym liftingu za sprawą Blanki Lipińskiej stały się tak zwane uszy pixie.
Ludzie zwracają uwagę na te uszy, co sądzisz o tym efekcie ubocznym?
Tak, tak, tak. My je zimą poprawimy, po prostu podetniemy je i tyle. I to jest 15 minut roboty.
Blanka twierdzi, że w przeszłości został jej podany inny wypełniacz, a nie kwas hialuronowy, o który prosiła. Pomimo że rozpuszczała ten wypełniacz, i tak w twarzy pozostały jego resztki.
Co poszło nie tak?
Trzeba było wydłubać taki stały wypełniacz, o którym go istnieniu ja nie wiedziałam. On musiał go wydłubać z mięśni, bo to zostało źle podane. Próbował go całego usunąć, ale nie mógł, dlatego że to było za blisko nerwów.
Muszę tutaj tylko podkreślić, że wbrew temu, co mówi Blanka, kwas hialuronowy również może nie rozpuścić się w całości i jego resztki mogą pozostać w organizmie. No i właśnie, zdarza się, że ktoś pisze mi, że nie rozumiem kompleksów innych ludzi. Rozumiem. I że wkurza już ją czy jego ten trend naturalności. Ja uważam, że żyjemy raczej w czasach mody na zabiegi i chcę tworzyć do tego przeciwwagę. Chcę pokazać, że to wcale nie jest tak, jak wmawiają nam niektórzy właściciele klinik, że wszystko się rozpuszcza, wszystko jest odwracalne, a powikłania? Jakie powikłania? Jesteśmy straszeni naszym wiekiem, oznakami starzenia, które koniecznie trzeba zwalczać. No nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, jak wy to odbieracie. I kliknijcie subskrypcję, żeby nie przegapić materiałów na temat kolejnych zabiegów i dbania o siebie. Niektóre zabiegi mogą naprawdę komuś pomóc. Sama widziałam przykłady liftingów, które wyszły bardzo dobrze, na przykład pomogły w wyrównaniu asymetrii. Były wykonywane przez świetnych specjalistów. Nie zmieniły całkowicie wyglądu twarzy, ale niektóre operacje i zabiegi, a zwłaszcza ich nadmiar w młodym wieku, moim zdaniem zaczynają już bardziej szkodzić niż pomagać. Po drugie, przypadek Blanki Lipińskiej pokazuje, że nigdy jako pacjent nie masz do końca kontroli nad tym, co i jak jest ci podawane. A podejrzewam, że ona akurat nie oszczędzała na lekarzach.
Jeszcze rekonwalescencja niestety trwa, mimo tego, że minęły no już ponad 3 miesiące i rehabilitacja twarzy. Ty sobie wyobraź, że masz rehabilitację twarzy. Wcale nie jest powiedziane, że to się nie skończy drugą operacją.
I jak się pewnie możecie domyślać, koszt tej operacji też nie był mały.
No sześciocyfrowych.
Naprawdę?
Wiesz, ostatnio dostałam na Q&A pytanie, czy to kosztuje 15 czy 50 tysięcy. No nie, no <laughs> bądźmy poważni, to jest najtrudniejsza chyba operacja plastyczna.
A to może być dopiero początek problemów. Każda kolejna operacja to nowe powikłania, o których już mało który lekarz mówi. Krwiaki, zakażenia, uszkodzenie nerwu, martwica skóry, a nawet zatorowość żylna i płucna. To możliwe powikłania po liftingu.
I wzrasta dwukrotnie, jeśli wykonuje się operację kilku partii jednocześnie. A jak mogliście zauważyć, jest to dość częste. Im dłużej trwa operacja, a czasami jest to nawet 9 godzin, tym większe jest ryzyko na przykład krwiaków, które w tym przypadku mogą stanowić bardzo poważne zagrożenie.
Może to wymagać pilnej interwencji chirurgicznej, aby zapobiec uszkodzeniu skóry, a w przypadku głębszych struktur szyi, by zmniejszyć ryzyko poważnych powikłań związanych z oddychaniem.
Niestety, takie krwiaki nie zawsze są widoczne gołym okiem i to pacjent musi w takim przypadku zaobserwować w jakimś miejscu zwiększony ból lub puchnięcie.
Ryzyko uszkodzenia jednego z tych naczyń krwionośnych i wystąpienia krwotoku, który będzie wymagał ponownej interwencji na sali operacyjnej, oczywiście rośnie wraz z głębokością zabiegu.
Uszkodzenie nerwu zdarza się stosunkowo rzadko, bo w niecałym 1% przypadków. Uszkodzenie trwałe występuje w 5 na 10 tysięcy przypadków. Zawsze, gdy czytam o tym w procentach, wydaje mi się, że to jakoś niewiele. Ale kiedy uświadomię sobie, że to jednak jest te 5 przypadków na 10 tysięcy, a tych zabiegów wykonuje się setki tysięcy, to ostatecznie wychodzą dziesiątki, a nawet setki pokrzywdzonych osób. Porażenie nerwu twarzowego stanowi 11% zarzutów podnoszonych w procesach sądowych dotyczących błędów w sztuce lekarskiej związanych z liftingiem twarzy.
Uszkodzenie tego nerwu może zaburzyć pracę mięśni obniżających wargę dolną, co z kolei może prowadzić do asymetrii podczas uśmiechu lub mówienia. Może to skutkować opadaniem dolnej wargi po jednej stronie.
Spójrzcie na to. Po lewej 65-letnia pacjentka z porażeniem nerwu twarzy po liftingu. By jej pomóc, wykonano przeszczep nerwu łydkowego i żwaczowego do gałęzi policzkowej. Efekt widzicie po prawej stronie. Kobieta z porażeniem nerwu, u której po kolejnej operacji usta wciąż nie odzyskały pełnej symetrii. I 48-letni pacjent z porażeniem dolnej wargi, który musi być teraz leczony ciągłymi iniekcjami botoksu. A to jeszcze nie jest najgorsze, co może się wydarzyć. Każdemu z nas może się przydarzyć taki atak. Twoja paczka jest już w drodze. Próbowaliśmy dwukrotnie, ale nie udało nam się znaleźć prawidłowego numeru domu. Proszę zaktualizować adres. I tutaj link. Na pewno podawałeś lub podawałaś kiedyś swój numer telefonu, adres e-mail i inne dane na jakiejś stronie, na przykład żeby złożyć zamówienie online. A wycieki naszych danych z różnych baz zdarzają się często. Partia Sławomira Mentzena zhakowana. Włamywacz opublikował dane wolontariuszy i członków, a także treści e-maili. A potem te dane krążą w sieci. Są przetrzymywane w bazach danych oszustów, którzy na przykład podszywają się pod kuriera. Co niepokojące, mogą mieć dużo informacji na twój temat i skonstruować wiadomość tak, żebyś z rozpędu kliknął lub kliknęła w link. Raz, będąc na wyjeździe, w pośpiechu chciałam wpisać mój adres, żeby zamówiona paczka dotarła, ale zorientowałam się, że link wygląda jakoś dziwnie. Żeby ustrzec się przed takimi sytuacjami, skorzystaj z Incogni. Incogni wyśle w twoim imieniu żądania usunięcia twoich danych z baz danych brokerów. By uzyskać zniżkę 60% na roczny plan, wpisz incogni.com/uroda.
Weronika. Wypróbuj Incogni i rozpocznij proces usuwania Twoich danych, żeby tak jak ja mieć spokój od takich ataków wiadomościami czy telefonami z podszywającymi się oszustami, co jak wiemy potrafi nam napsuć krwi. A teraz posłuchajcie o czymś, co naprawdę zmroziło mi krew w żyłach. Była wicemiss Rosji International w wieku 44 lat poddała się korekcie powiek. Matka dwójki dzieci ledwie uniknęła martwicy dzięki pomocy innego lekarza podczas operacji, ale przez błąd lekarski straciła możliwość mrugania i zamykania oczu.
Z piękną, zdrową twarzą chciałam skorygować pewne niuanse związane z wiekiem, ale niestety straciłam zdrowie. Ale to ja jestem winna i z jakiegoś powodu chirurdzy zrzucili odpowiedzialność za wszystko, co się stało, wyłącznie na mnie.
Kobieta otrzymała 49 tysięcy funtów odszkodowania w ramach cywilnej części procesu. Ryzyko martwicy skóry podczas liftingu wynosi od 0,5 do 2% i uwaga, wzrasta aż dwunastokrotnie, jeśli pacjent pali papierosy. Na tych zdjęciach akurat mamy zagrożenie martwicą po powiększaniu ust. Pokazuję je jako zdjęcia poglądowe. Podobnie zakrzepica żył głębokich i zatorowość płucna. Potencjalnie śmiertelne powikłania występują w 2 na 1000 przypadków. Ryzyko wzrasta w przypadku palaczy, otyłości, a nawet terapii hormonalnej i podróżowania.
Tego rodzaju zakrzepy krwi są często zbyt rzadko omawiane podczas konsultacji estetycznych.
And these types of blood clots are often under-discussed in aesthetic consultations.
Inna niepokojąca rzecz, o której naprawdę rzadko kiedy słyszałam, w sumie nigdy wcześniej, to wypadanie włosów.
Nawet technicznie doskonale wykonany lifting twarzy może pozostawić subtelne ślady, szczególnie w okolicy linii włosów.
Even a technically excellent facelift can leave behind subtle clues, particularly at the hairline. And this, I think, is one of the most under-discussed complications, but often I'm exposed to it on a weekly basis.
Uważam, że jest to jedno z najrzadziej poruszanych powikłań, choć w praktyce spotykam się z nim niemal co tydzień.
Te zszywki na linii włosów wyglądają naprawdę nieprzyjemnie, aż trudno mi się na to patrzy.
Blizny umieszczone wzdłuż linii włosów mogą zaburzać jej naturalną gęstość i kształt.
Scars placed along the hairline can interrupt natural hairline density and contour.
Oczywiście można wykonać później rekonstrukcję linii włosów, no ale to jest znowu kolejny zabieg.
We can use a transplant to restore natural sideburns.
Możemy wykorzystać przeszczep, aby odtworzyć naturalny kształt bokobrodów.
No i właśnie, same blizny. Nawet jeżeli lekarz mówi wam, że będą dobrze ukryte i w końcu znikną, niestety nie w każdym przypadku się to udaje.
Facelift scars, even when hidden well, can still widen and sometimes pigment differently.
Blizny po liftingu twarzy, nawet dobrze ukryte, mogą z czasem się poszerzać, a niekiedy przybierać inny odcień.
There can be long-term changes in the sensation of the skin, such as feeling numb, and that occurs more commonly than many expect.
Mogą również wystąpić długotrwałe zmiany w odczuwaniu skóry, takie jak jej drętwienie, i zdarza się to częściej, niż wielu pacjentów się spodziewa.
Niektórzy twierdzą, że największym ryzykiem są sami lekarze. Statystyki to wyciągnięta średnia, a poszczególni lekarze mogą mieć tych przypadków powikłań po swoich operacjach naprawdę niewiele, albo o wiele, wiele więcej niż 2%.
Przede wszystkim złe ręce lekarzy czy kosmetyczek, chociaż bardzo wiele kosmetyczek ma naprawdę dobre ręce, ale mnóstwo po prostu jest badziewia na rynku i z daleka od wielu konowałów w Polsce, aczkolwiek jest dużo lekarzy naprawdę bardzo mądrych.
Tylko że łatwo powiedzieć z daleka od konowałów, a trudniej rozpoznać nawet po opiniach, czy danemu specjaliście naprawdę można zaufać.
Jak mówi dr Marek Wasiluk, przyszła do mnie kobieta po liftingu twarzy, korekcie powiek i przeszczepie tłuszczu w policzki. Mimo wygładzonej i napiętej skóry kobieta nadal wyglądała na swoje lata. Jak mówi lekarz, przeszczep tłuszczu uwypuklił policzki, ale sprawił, że twarz wyglądała na usztywnioną, jak maska. Mimikę ograniczyły też zwłóknienia po zabiegach. Na zdjęciu czy przed lustrem z nieruchomą twarzą może to nie wygląda tak źle, ale kiedy pacjentka pokazuje emocje, radość, złość, mięśnie nie pracują swobodnie. Skóra nie ciągnie się i nie wygląda to naturalnie. Ale według doktora Gary'ego niektórzy chirurdzy niekoniecznie będą chcieli straszyć możliwymi powikłaniami, jeśli na przykład ich głównym źródłem dochodu jest dany rodzaj zabiegu czy operacji.
Chirurdzy mogą mieć motywację, by umniejszać ryzyko, aby doprowadzić do podpisania zgody na zabieg. Dodatkowo operacje poprawkowe są bardzo dochodowe, co tworzy mechanizm, który nie zawsze stawia pacjenta na pierwszym miejscu.
Sama trafiłam na taki komentarz pod moim ostatnim filmem. Niepokojące jest dla mnie to, że moja kosmetyczka jest moją znajomą. Miło sobie rozmawiamy, ale ona zawsze mówi: przychodzisz w ostatnim momencie, trzeba robić na przyszłość, zatrzymać zmiany. W tym wieku to już bardzo późno. Mam nadzieję, że szybciej się spotkamy. I proponuje ciągle nowe zabiegi.
Oczywiście są dobre kliniki, ale jest też wiele miejsc, które nastawione są wyłącznie na zysk. Niestety bywa, że odbywa się to kosztem zdrowia pacjenta oraz jego wyglądu.
Ceny liftingu wahają się w granicach od 15 do 30 tysięcy złotych w zależności od obszaru, a w Stanach Zjednoczonych cena dochodzi do nawet 300 tysięcy dolarów.
Górna granica cenowa jest naprawdę wysoka. Niektórzy chirurdzy pobierają za lifting twarzy ponad 300 tysięcy dolarów, a tak duże marże sprawiają, że ta branża staje się atrakcyjna również dla niedostatecznie wykwalifikowanych wykonawców.
Kuszące wydają się więc tańsze oferty, na przykład z Turcji, ale jednocześnie w niektórych klinikach można otrzymać naprawdę słabej jakości opiekę i trudno będzie w razie komplikacji dochodzić swoich praw.
Wielu zagranicznych oferentów kusi atrakcyjnymi cenami, jednak często zapewnia ograniczoną opiekę pooperacyjną. Trzeba też pamiętać, że standardy regulacyjne znacząco różnią się w zależności od kraju, a w razie powikłań pacjenci nierzadko pozostają bez realnej możliwości dochodzenia swoich praw.
Zachęcające, zwłaszcza dla młodych osób, są też oferty takie jak mini lifting. Jednak coś, co brzmi tak przyjemnie, może mieć nawet gorsze powikłania.
Kiedy pacjenci zaczynają decydować się na liftingi w coraz młodszym wieku, oznacza to więcej zabiegów chirurgicznych w ciągu życia, a to nieuchronnie zwiększa ryzyko oraz możliwość wystąpienia powikłań. Jako społeczeństwo musimy zdać sobie sprawę, że motywacje finansowe czasami przeważają nad względami etycznymi.
Ta pani doktor stwierdziła, że warto wykonać sobie pierwszy lifting w wieku 40-50 lat. Potem podtrzymywać efekty innymi zabiegami, jak botoks i wypełniacze, żeby w wieku 60 kilku lat wykonać sobie kolejny lifting.
Wszystko sprowadza się do tego, by zacząć odpowiednio wcześnie i konsekwentnie utrzymywać efekty przez kolejne lata. Można wykonać lifting twarzy w wieku 40 czy 50 lat, a następnie podtrzymywać rezultaty przy pomocy botoksu i wypełniaczy, tak aby zachować odpowiednie rusztowanie i być przygotowanym na drugi lifting około 60. To właśnie wtedy często obserwujemy, że pacjenci wyglądają najlepiej, nawet w wieku 69 lat.
To jedna z większych głupot, jakie usłyszałam. I mówi to pani doktor. Jako przykład podaję Kris Jenner, która przeszła prawdopodobnie ekstremalnie drogi i głęboki lifting.
I owszem, może wygląda to dobrze na zdjęciach, ale spójrzcie na komentarze. 100 tysięcy dolarów za lifting. Jej wygląd nie ma nic wspólnego z podtrzymywaniem tego przez lata zabiegami. Ale jestem pewien, że tego by pani chciała od swoich klientów. Proszę się wstydzić. Wszystkie jej zdjęcia i nagrania są z filtrami. Nie pozwólcie im siebie oszukiwać. Co ciekawe, poprzednie zabiegi, nawet mniej inwazyjne, mogą utrudniać poprawne wykonanie liftingu.
Czasami wcześniejsze, mniej inwazyjne terapie mogą w rzeczywistości utrudnić wykonanie liftingu twarzy. Zabiegi takie jak ulterapii czy radiofrekwencyjny mikronakłuwacz mogą powodować włóknienie tkanki podskórnej.
Trafiłam też na takie komentarze. Bycie spłukanym naprawdę może uchronić cię przed zrobieniem wielu szalonych rzeczy. I to akurat prawda, bo wpadnięcie w wir poprawek może być drogą, z której już naprawdę trudno kiedykolwiek wyjść. Jak mówi dr Carl Truesdale, osoby, które chcą liftingu twarzy w młodości, są mniej tolerancyjne wobec wieku na swojej twarzy, więc będą bardziej wrażliwe na oznaki starzenia się, gdy będą starsze.
Kiedy dziewczyna zaczęła operację w młodym wieku, w chwili, gdy zauważy, że znowu ma trochę obwisłej skóry, może to być minimalne i nikt tego nie zauważy, ale ona to zauważy. Nawet rok po operacji coś zacznie opadać. Jak często będziesz powtarzać te operacje? Jak będą wyglądać blizny na powierzchni po wielu operacjach oraz blizny wewnętrzne?
Jeśli dodamy do tego masę innych rekomendowanych w social mediach zabiegów z ingerencją w naszą skórę i tkanki, sytuacja może stać się coraz bardziej skomplikowana i niebezpieczna dla zdrowia.
Jestem lekarzem medycyny estetycznej od 22 lat.
Ja jestem zwolennikiem wypełnienia bruzd nosowo-wargowych.
Lekarze będą kreować w twojej głowie ten wymarzony obraz ciebie. Być może nawet pokazywać ci to na wizualizację. Brzmi to niemal jak straszenie. Zacznij jak najszybciej, żeby nie było za późno. A jeśli po zabiegu czy operacji efekt jednak nie będzie tak zadowalający, specjaliści z chęcią przyjmą cię na kolejne zabiegi. Nawet jeśli wszystko pójdzie dobrze, możesz sam lub sama w nieskończoność dostrzegać w sobie nowe obszary do poprawy.
Powiedziałbym, że w ciągu ostatnich 6 lat jednymi z moich najmniej zadowolonych pacjentów były osoby, które miały jedne z najlepszych efektów po operacjach.
Niektórzy wpadają w ten zaklęty krąg, z którego już może nie być ucieczki. Sandra Doriol, matka dwóch dziewczyn i projektantka biżuterii, która tworzyła biżuterię dla brytyjskiej rodziny królewskiej, wpadła w obłęd dzień po operacji liftingu twarzy. Według zeznań porwała koszulę i pobiegła schodami 5 pięter na dach 15-piętrowego budynku. Tam zaczęła chodzić wzdłuż krawędzi. Policja przybyła na miejsce i odgradzała ulicę na dole. 53-latka skoczyła. Rodzina Sandry twierdzi, że była osobą spokojną i pełną optymizmu. Nie chciałaby odebrać sobie życia. Przyczyną jej śmierci było pooperacyjne zaburzenie neurobehawioralne. Córki Sandry pragną podkreślić, że świadomość ryzyka psychozy pooperacyjnej jest niezbędna przy planowaniu zabiegów z pełnym znieczuleniem. Badania European Journal of Plastic Surgery ustaliły, że 1,4% pacjentów po operacjach plastycznych doznaje majaczenia pooperacyjnego. Specjaliści ostrzegają, że niektóre leki stosowane w terapii wchodzą w interakcję ze środkami znieczulającymi, co może mieć tragiczne skutki. Niektórzy twierdzą, że lekarz operujący Sandrę był bezwzględny.
Lifting twarzy u doktora Nowaka kosztuje nawet 150 tysięcy dolarów. Jedna z pacjentek napisała: żaden inny lekarz nie był dla mnie tak chamski jak doktor Nowak.
Powinna się również odbyć rozmowa na temat psychicznej gotowości pacjenta oraz jego postrzegania własnego wyglądu.
There should also be a discussion about the psychological readiness of the patient and their body image perception.
Szczególnie w początkowym okresie pooperacyjnym część pacjentów doświadcza obniżonego nastroju.
Especially in the initial postoperative period, some patients feel depressed.
Niestety nie każdy jest gotowy do zajęcia się swoimi kompleksami również od strony psychologicznej.
Z czego te kompleksy wynikają u ciebie, jak myślisz?
Z tego, że w domu posiadam lustro takie, które pokazuje 1 do 1. Ja nie mam, jak stoję przed lustrem, ja na tym lustrze nie mam filtrów.
A nie chciałaś walczyć na przykład psychologicznie ze swoimi kompleksami?
A po co? Ja nie chcę komuś, wiesz, mieszać w głowie, to jest bardzo złe. Bójda totalna. <laughs>
Na dobrej terapii jesteś w stanie przerobić wiele problemów, które ciążą ci na co dzień. Stawać się spokojniejszym i bardziej szczęśliwym człowiekiem. Zaakceptować coś, czego wcześniej nie byłeś w stanie. Możesz dostać narzędzia do wprowadzenia zmian na poziomie swojej psychiki. Być może niektórym łatwiej jest zapłacić dużą cenę za wprowadzanie kolejnych i kolejnych zmian na poziomie fizycznym, ale czy zawsze jest to uzasadnione? Czy w którymś momencie nie zaczynają sami siebie krzywdzić? W wielu przypadkach osoby poprawiające swoją urodę wyglądały już na początku naprawdę bardzo dobrze, ale na przykład zapamiętały jakiś negatywny komentarz na swój temat lub same w swojej głowie wyolbrzymiły jakąś mniej typową cechę wyglądu, zaczęły się nadmiernie temu przyglądać i urosło to do rangi wielkiego problemu, podczas gdy osoby wokół nawet by na to nie zwróciły uwagi.
I dzwonię do niego na telefon. Ten telefon jest w kuchni, ja patrzę i mówię, nie no k***a, nie wierzę. Ja byłam wpisana w telefonie pieniądze. I wiesz, jak ma kobieta, którą kiedyś byłam pewna siebie, 1000 razy bardziej niż dzisiaj jestem, i tą pewność siebie przez takie sytuacje totalnie tracisz.
Tak, zabiegi i operacje plastyczne mogą pomóc poczuć się lepiej, zwłaszcza gdy jakiś element wyglądu faktycznie wyróżnia się na tle tego typowego lub kiedy ktoś nie może poradzić sobie psychicznie, na przykład ze starzeniem się skóry. Rozumiem to, tylko warto się zastanowić, czy faktycznie jest to mój kompleks, czy może wywołała go jakaś nieproszona opinia lub standardy narzucane przez social media, gdzie najczęściej pokazujemy to najlepsze ujęcie. Wybieramy to zdjęcie, na którym najlepiej wyszliśmy. Jest to dla nas normalne, że chcemy się pokazać z jak najlepszej strony, ale całościowo buduje to obraz idealny, do którego w prawdziwym, codziennym życiu nie jesteśmy w stanie doskoczyć.
Unrealistic expectations can increase dissatisfaction and drive up revision rates.
Nierealne oczekiwania mogą zwiększać niezadowolenie i prowadzić do wyższej liczby poprawek.
Expecting the skin to stay tight, tight, tight for years and years is not the most realistic expectation.
Oczekiwanie, że skóra pozostanie idealnie napięta przez długie lata, nie jest zbyt realistyczne.
Poza tym, niestety, zawsze możesz dostawać kolejne i kolejne uwagi na temat swojego wyglądu. Sorki Julka, ale teraz ząbki mniejsze byś musiała zrobić. Twarz szczupła, a ząbki końskie. Przepraszam, ale od pierwszych zdjęć mam wrażenie, że oko prawe ciut mniej jest otwarte niż lewe. Jakoś te usta wiecznie otwarte. Żal tak ładnej, naturalnej twarzy. Kobieta kot z otwartymi ustami. Przykłady niektórych celebrytów pokazują nam, że może to zacząć wyglądać tragicznie. Podczas gdy Naturalne dojrzewanie z dbaniem o sen, sylwetkę, zdrowie może być naprawdę piękne. Wiem, że u niektórych kobiet w wieku dojrzałym dobrze sprawdzają się mniej inwazyjne zabiegi o dużo niższym ryzyku, na przykład pobudzające skórę do produkcji kolagenu. I to nie jest tak, że wraz ze starzeniem stajemy się mniej wartościowi czy wartościowe. Obserwuję kobiety, które nie ingerowały mocno w swoją urodę, a są szczęśliwe, spełniające się. Mają przy sobie kochających, zapatrzonych w nich partnerów. Chociaż wiem, że czasami trudno w to nadal wierzyć, ale tak, jest to możliwe. Polecałabym więc zastanowić się, czy na pewno warto przechodzić przez ten ból po zabiegu, cierpienie, miesiące lub nawet lata rekonwalescencji.
Jeśli szukasz specjalisty od liftingu twarzy, koniecznie dokładnie przejrzyj jego galerię prac i sprawdź, czy estetyka odpowiada Twoim oczekiwaniom.
If you're looking for a facelift surgeon, make sure to really look at their gallery closely and check that their aesthetic lines up well with yours.
Jeśli potrzebujesz wsparcia psychicznego, wyświetlam numery, pod które możesz zadzwonić i podaję je również w opisie. Zdrowie psychiczne jest ważne i nie daj sobie wmówić, że nie warto się nim zajmować. Napisz proszę komentarz, co sądzisz o tego typu zabiegach, zwłaszcza w tak młodym wieku. Zostaw polubienie i subskrypcję, to pomoże mi docierać jak najszerzej z tym tematem. Dziękuję za wsparcie na Patronite i jednorazowe płatności przez Suppi. To pomaga mi rozwijać mój kanał. Wejdź na stronę romanice.eu, żeby wypróbować kosmetyki z Włoch, o których mówiłam w moim ostatnim filmie, robiąc rozdanie na Instagramie. Możecie też zajrzeć na mój Instagram, gdzie ostatnio wrzuciłam filmik z tego, jak grałam na ślubie w Grecji. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie tam komentarz. No i trzymajcie się.